No, w gruncie rzeczy najpierw pani się do mnie zwróciła jako pierwsza. Właściwie dostałem tylko zdjęcia na maila, tak jak pani mi wysłała. I tak od początku krótko powiem to. I wtedy poczułem, że ten człowiek zaraz po tym zdarzeniu pojechał gdzieś, to jest wieś, tak jak pani mówiłem, dom, który jak gdyby zamieszkuje kobieta starsza, która jest znajoma lub z rodziny. I tam mi się kojarzyło słowo schowek. Trudno powiedzieć, czy chodziło o schowek, żeby on siebie schował, czy schowek, gdzie mógł coś mieć w tym schowku, ale na pewno pojechał tam. Po czym, no i właśnie tylko to poczucie miałem. Zresztą je panie później powtórzyłem. <clears throat> Natomiast na następny dzień przyjechała do mnie pewna pani. Ja nie wiem, czy to była rodzina, czy to była osoba obca do zamordowanej, nie wiem. Na pewno znała osobę zamordowaną, tą kobietę. Przywiozła mi zdjęcia tego człowieka i chyba tylko zdjęcia. A to było kilka zdjęć, mało tego, nawet jedną fotografię zostawiłem sobie. Poprosiłem tą panią, bo mówię, gdyby coś jeszcze trzeba było, to mając zdjęcie mogę to zrobić. I proszę panią, proszę sobie wyobrazić, że wtedy, kiedy usiadłem do wizji, już mając te zdjęcia w ręku, a to duża różnica, wtedy poczułem i napisałem do tej pani na kartce, że ten człowiek kojarzy mi się, iż oddalił się od tej miejscowości, że raczej nic im nie grozi, że on nawet jak gdyby nie chciał jej zabić, tej kobiety, czyli to nie był jakiś wyrok, który on by wykonał, tylko to jakieś czynniki się nałożyły, może moment jakiś, który spowodował, że on to zrobił. I powiedziałem, że ten człowiek jest, kojarzy mi się w rejonie Trójmiasta, że mi się kojarzyło, że on nie ma stałego punktu, że on jest w różnych miejscach. Nie potrafiłem go, zresztą trudno jest osobę żyjącą poczuć ściśle, gdzie jest. Łatwiej zwłoki, głównie zwłoki odnajduję. I powiedziałem, że kojarzy mi się, że jest w Trójmieście. Ale i właśnie to wszystko zapisałem i podałem tej pani. Natomiast jeszcze jest jedna ciekawostka w całej tej historii, proszę panią. Mogę mówić?
Tak, oczywiście, ja tu nagrywam.
Halo? Otóż, droga pani, dzisiaj otrzymałem telefon rano od innej pani, oni chyba się znają. Wiem, że jej mąż jest architektem, bo ja byłem, proszę panią, w sobotę w Gdańsku.
Mhm.
I umówił się ze mną pan, który przebywał w Gdańsku A chyba w Lipuszu lub w bliskiej okolicy Lipusza mieszkał, znał osobiście zabójcę. I on się z całą rodziną wyniósł do Gdańska właśnie z powodu tego, jak no, kilka tam innych osób. I proszę panią, ten człowiek powiedział, że jest architektem, że opuścił dom z całą rodziną, czyli z żoną i z dwójką dzieci. I proszę panią, no i ten pan się zjawił u mnie, mało tego, spotkaliśmy się, <laughs> jest dowód na to i monitoring, bo spotkaliśmy się na dole w redakcji Dziennika Bałtyckiego. To było w godzinach popołudniowych, gdzieś mniej więcej 15, 16, w redakcji Dziennika Bałtyckiego, na dole, tam właściwie w takiej poczekalni. On mi dał rzeczy swoich dzieci, zdjęcie swoje, małżonki i zadał mi jedno pytanie, czy z tego powodu, bo on znał osobiście tego człowieka, był w jakiejś tam koligacji z nim, powiedział, że ten człowiek już w czerwcu odgrażał się, że zrobi porządek z nimi wszystkimi i wtedy między nimi troszeczkę te relacje się popsuły. On mi powiedział, wie pan, ja zauważyłem, że z jego psychiką coś się działo. Już od czerwca to było widać. Tak powiedział mi. Bardzo miły, rozmowny człowiek taki. No, w wieku powiedzmy 30 paru lat. I proszę pana, powiedziałem ciekawostkę, bo wziąłem te rzeczy tych dzieci. Ja mówię, wie pan co, ciężko mówić, bo wie pan, no chcielibyście tam wrócić, jeżeli on się tam w jakiś sposób panu odgrażał. Ale mówię tak, mam dziwne odczucie, że nic, znaczy mam odczucie, że nic wam nie grozi. Ale do 22 nie wracajcie, dopiero 22 wróćcie do domu. Tak jemu powiedziałem. Proszę panią, niech pani sobie wyobrazi, że dzisiaj dzwoni żona tego człowieka i mówi, proszę pana, dzisiaj jest 21, tak?
Mhm.
21.
Tak, tak.
On mówi, proszę pana, my 22 wracamy z Gdańska, czyli jutro wracamy z Gdańska do domu, no i mamy nadzieję, że spędzimy jeszcze jakoś normalnie święta po tej traumie. Ale niech pani raczej wyszło, powinniście do 22 poczekać. To nieważne, że dzisiaj jest 21, a nie 22. Ale ważne jest, że miałem poczucie, że to będzie krótko. Krótko i już będą mogli spokojnie wrócić. No i tak się też stało. Ja nawet chyba bym znalazł telefon, to mogę pani wysłać do tej kobiety telefon.